Włosi zainspirowali mnie, żeby odpowiedzieć na pytanie, czy palenie wpływa na poziom glukozy i na produkcję ketonów, jeśli jesteś na diecie ketogenicznej. Oni palą na dworcach, przy autobusach, przy pociągach. Nie robi to dla nich żadnej różnicy. Miejsca do palenia są pod zadaszeniem. Ci niepalący, żeby nie wąchać tych smrodów, muszą wyjść poza przystanek. Pierwsza sprawa to jest elektroniczny papieros. Na własnym przykładzie mogę odpowiedzieć, że palenie elektronicznych papierosów nie wpływa jakkolwiek na poziom, a właśnie, <laughs> poziom ketonów we krwi, ani na poziom glukozy we krwi. Więc tutaj możecie być spokojni. O szkodliwości nie będę dyskutował, bo to nie ten kanał. Natomiast palenie papierosów zwykłych, tradycyjnych, no oczywiście szkodliwość wszyscy wiemy. Naszukałem wszelkie informacje na ten temat dostępne. Nie ma dużo badań, ale jeśli chodzi o nikotynę, nie ma wpływu na poziom glukozy we krwi. Każdy nałogowiec wie, jak rzuci palenie, co się dzieje z jego wagą, no nie za ciekawie. Nikotyna niestety albo stety zmniejsza łaknienie, zmniejsza apetyt, no i tutaj na diecie, no jakby nie było, jest pożądana. Natomiast co się dzieje z glukozą, no tego cholera nie wiem, bo nie palę. Dajcie znać, jak wiecie, jeśli macie C G M wbity tutaj i mierzycie na, na bieżąco poziom glukozy we krwi, ale czy utrata wagi jest warta tego nałogu? Sami odpowiedzcie sobie na to pytanie.